O, hej, jak się macie? Może chcecie wiedzieć, co jest w mojej torbie? <laughs> Co mam w torebce? Na początek notes i długopis. Obowiązkowo. Zawsze mam je przy sobie. Telefon, gniotek, zabawka do zajęcia rąk, a ta się jeszcze odbija. Błyszczyk, mandarynka, mój ulubiony owoc. Krem z filtrem. Jak wiecie, mieszkam przy plaży. Zakładka z księgarni i klucz. Nie mam zielonego pojęcia do czego. Mój kamień. Ach, teraz już nie pamiętam dlaczego, ale pewnego dnia byłam zdenerwowana, więc tata zabrał mnie na plażę, żeby mnie czymś zająć i znalazłam ten kamień. Namalowaliśmy na nim napis teraz. Ma mi przypominać, żeby żyć tu i teraz. Zawsze, kiedy na niego patrzę, biorę głęboki wdech w stresujących sytuacjach. Poza tym przypomina mi o nim. <laughs> O tacie. Tata plus teraz. A, słownik mandaryńsko-angielski. Uczę się chińskiego. Wspominałam? Słuchawki Stacy pożyczyła mi, bo ja zgubiłam swoje. O nie. To portfel Kena. O, pewnie zostawił go u mnie, kiedy surfowaliśmy z Niki i o nim zapomniał. Serduszko. Papierowe. <laughs> Okej. To jest dość ciekawe. W tym pudełku jest broszka, którą babcia dała mi, kiedy byłam mała. Dostała ją od swojej babci. Wciąż powtarza mi, że broszka jest magiczna, ale muszę naprawdę uwierzyć w jej magię. Oczywiście, że wierzę. Trzeba wierzyć w magię babci. Srebrny mazak do paznokci, no bo nigdy nie wiesz, kiedy ci się przyda. Szczotka, miodowe paluszki, wiecie, że uwielbiam miód. Mój portfel, 2 centy i przerzuta... Guma? Co masz w torebce? A teraz moje pytanie do was. Jaką najdziwniejszą rzecz można znaleźć w waszej torbie? Pa! Pokazuję pokój. Prosiliście w komentarzach, żebym pokazała wam pokój. Zaczynamy. Mój pokój. Uwielbiam go. Różowy to kolor siły. Rozwesela mnie. <laughs> W moim pokoju jest go całkiem sporo. Różowy. Lubię też niebieski. W sumie lubię wiele kolorów. <laughs> Mój piesek, Taffy. Taka nieśmiała i taka urocza. <laughs> Nigdy nie widzieliście tej strony biurka. Półka na książki. Uwielbiam czytać. Trzymam tu wszystkie swoje książki. Nigdy nie wolno wyrzucać książek. To ulubiona książka z dzieciństwa. A to moje ulubione bajki. O, kiedyś czytałam je Chelsea.
O, to jest niezłe. Kolekcja lakierów do paznokci i markerów do wzorków. Widzicie? Uwielbiam tworzyć sztukę na paznokciach. To odrobinę dziwne, ale to moja kolekcja spinek z dawnych czasów. <laughs> A to kolekcja muszelek. Mieszkamy obok plaży, ale te są z naszych podróży. Z Australii, Hawajów. Chyba lubię kolekcjonować przedmioty. <laughs> Tu mam przybory papiernicze. <laughs> Bardzo przydatne. <laughs> O, to ciekawe. Patrzcie tylko. Moja kolekcja origami. Jestem w tym coraz lepsza. Tu stoi mój teleskop. Mama i ja często obserwujemy Marsa. W nocy widać stąd całe niebo. O, patrzcie na to. Zaraz wam coś pokażę, tylko nikomu nie mówcie. A! Kto wie, co tam jest? <laughs> Właściwie to mam dwie niezbyt uporządkowane szuflady. Szafa z ubraniami. O, hej. A to co? Cii, musimy być cicho. Taffy! Lubi spać pod moim łóżkiem. Myślę, że Chelsea znowu ją tu karmiła.
Barbie!
Tak? Jestem u siebie, nagrywam!
Chcę puścić ci mój nowy beat!
Dobrze, za chwilę przyjdę. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się później. Pa! Cześć! Hej, dziękuję za wasze pomysły na kolejne filmiki. Wyzwanie karaoke, pokaż pokój, narysuj swoje życie, nagraj vlog do góry nogami. Ha! Nikt nie ma takiego filmiku. <laughs> Jak wam się podoba? Hej, znalazłam bardzo fajny quiz do rozwiązania. Jakim rodzajem piosenki jesteś? To co, dowiemy się, jaką jestem piosenką na dziś? Śpiewasz pod prysznicem? Codziennie? Nigdy? Czasami? Dwa razy w tygodniu? Ha, dwa razy w tygodniu? Dość konkretna odpowiedź. <laughs> Chyba odpowiem, że codziennie. Gdybyś była kuchennym narzędziem, to którym? Drewnianą łyżką, otwieraczem do puszek, blenderem, wałkiem. Raczej nie byłabym wałkiem. <laughs> To zbyt okrutne. Podoba mi się wizja bycia otwieraczem do puszek. Jestem ciekawska i mam przeczucie, że otwieracze też są ciekawe świata, ale nie. Jestem blenderem. Zdecydowanie lubię mieszać różne rzeczy. Ulubiony smak cukierków. Kwaśny, czekolada, słony, wszystkie powyższe.
Wybieram wszystkie. Zdecydowanie. Lecimy dalej. Jaką salsę lubisz? Ha! To w sumie zależy, bo bardzo lubię salsę. Naprawdę bardzo. Ostrą, średnią, łagodną nie lubię salsy. Ostra do tacos, średnia do chipsów i łagodna do jajek, więc chyba średnia. Twoje wymarzone wakacje. Biwak na safari w Afryce, oglądanie gwiazd na Islandii, wspinaczka na Machu Picchu w Peru, jazda szybkim pociągiem w Japonii. Wszystko brzmi niesamowicie. Szkoda, że nie ma opcji wszystkie powyższe. Ale chyba dzisiaj wybrałabym safari. <laughs> Gdyby w sklepie zagrali twoją ulubioną piosenkę, zaczęłabyś tańczyć? Tak, jestem znana z tego, że tańczę na ulicy do ulubionych piosenek. To jak z rysowaniem, robię to automatycznie. Jaka jesteś, kiedy się budzisz? Zrzędliwa? Uwierzylibyście mi, gdybym tak odpowiedziała? Zagubiona, szczęśliwa, żadne z powyższych. <laughs> Tak, rano zwykle jestem szczęśliwa. To szczęście, ale takie za mgłą. Jaki jest twój ulubiony instrument? Balafon, szklana harmonika, lura? Lura? <laughs> Łyżki. <laughs> Wiecie co? Nie wiem, czym jest balafon, ale wybiorę go, bo przypomina mi ksylofon, a to pierwszy instrument, na którym nauczyłam się grać. Twój ulubiony krok taneczny. Piruet, mieszanie ciasta, elektro, ręce pod boki. Dzisiaj? Taniec elektro. To jaką jestem piosenką? Muzyką Bikutsi? <laughs> Genialna! Pasuje do mnie! Ach, ciekawe, jaką piosenką będę jutro. Pa! Witajcie! Dzisiaj stworzymy coś razem z Chelsea. Co chciałabyś zrobić?
Dziś chciałabym wam pokazać coś, czego nauczyli mnie Herberto i Hazel. Fryzura jednorożca!
Chwila, kim są Herberto i Hazel?
No wiesz, to fryzjerzy z krainy długowłosych. No w Dreamtopii salon fryzjerski Jerzy.
O,
Są tacy zabawni.
<laughs> racja, teraz już pamiętam.
<laughs> Kraina długowłosych to takie miejsce w Dreamtopii, w którym swoją fryzurą możesz wyrażać co tylko chcesz. A Herberto i Hazel to są niesamowici fryzjerzy. Nauczyli mnie, jak zrobić fryzurę jednorożca, a teraz ja was tego nauczę. Razem z Barbie.
<laughs> Wspaniale! Czego potrzebujemy?
Dobrze, skoro w tym świecie nie mamy magii, potrzebujemy kilku gumek, grzebienia, wsuwek, taśmy i kawałka tektury wyciętej w kwadrat.
Przynajmniej chwilowo. Aha. Okej. Tektury.
Tak, boki 10 cm. No dobrze, jesteś gotowa?
Nie mogę się doczekać.
Dobrze, zaczynamy od tego, że oddzielamy pasmo włosów z przodu w ten sposób. Zostawmy je luzem i pracujemy nad ogonem jednorożca. Rozdzielamy kucyk na dwie części. Potem bierzemy jedno pasmo włosów I robimy z niego bardzo wysoki kucyk. I zawiązujemy gumką. Widzicie? Okej, a potem bierzemy mniejsze pasmo włosów i owijamy je wokół tego grubszego. O, w ten sposób. Hazel zawsze podpina je wsówką. I tak mamy wysoki kucyk jednorożca. Okej, a teraz róg. Bierzemy kwadratowy kartonik i zwijamy go w rożek. O tak, sklejamy go taśmą klejącą. Potem obwiązujemy włosy wokół rożka i zabezpieczamy wszystko wsówką. I tadam! Włosy jednorożca! I jak ci się podoba?
Niesamowite! Z takimi włosami wiem, że wszystko jest możliwe, bo tak się czuję, jak jednorożec.
Zgadza się. O, wyglądasz ślicznie!
O, dziękuję, Chelsea. Możesz codziennie mnie tak czesać?
Oczywiście.
Bardzo się cieszę. Gotowa?
Tak. Pa!
Pa! Hejka, chciałam jeszcze pokazać moje zdjęcia z balu. <laughs> To sukienka, która podobała wam się najbardziej, a ja świetnie się w niej czułam. Dziękuję. O, i jak widzicie, zaprosiłam Kena <laughs> i świetnie się bawiliśmy. Co słychać? To filmik numer 2. Wyrażanie siebie przez swój własny styl. Razem z przyjaciółkami uwielbiamy zmieniać wygląd. Moje włosy na przykład są jak czyste płótno. Kocham eksperymentować i tworzyć coś nowego. Hej, pokażę wam moje ulubione fryzury. Ta jest zabawna i bardzo prosta. <laughs> Tutaj obudziłam się z ciekawym nieładem. Kocham te farby, które łatwo się zmywają. Tutaj postawiłam na coś bardziej poważnego. O, <laughs> tutaj poprosiłam przyjaciółkę o pomoc, ale efekt jest świetny. A, lubię też, kiedy moje włosy są rozpuszczone. Jest jeszcze tyle ciekawych fryzur. Z modą też bardzo lubię eksperymentować. Czasem biorę starą koszulkę i staram się ją jakoś odświeżyć. Można ją pofarbować, ozdobić markerami albo po prostu odciąć jej rękawy. Ja wykorzystuję łatki, które zbieram. Kocham sówki i uznałam, że ta będzie sobie uroczo siedziała na tej cyferce. A ta łatka jest od Chelsea, która uwielbia babeczki. Od razu lepiej się czuję, kiedy wkładam tę koszulkę, bo przypominam sobie chwilę, kiedy ją ozdabiałyśmy. Dzisiaj chcę wam powiedzieć, próbujcie nowych rzeczy, żeby odkrywać nowe rzeczy. Poza tym zerknijcie na filmiki moich przyjaciółek i ich modowe propozycje. Pa! Pozytywne nastawienie zmienia wszystko. Pomyślcie o tym. Cześć! Cześć. Okej, pomyślmy. Od czego zacząć? Nazywam się Barbie Roberts. Mam 3 siostry i mieszkamy w Los Angeles. Tak, w Malibu. Ale pochodzimy z Wisconsin. Przenieśliśmy się, gdy miałam 8 lat. Moi rodzice postanowili wtedy, że chcieliby wychowywać córki nad morzem. Ale co roku na wakacje zawsze jeździmy do Wisconsin. I tu, i tu świetnie się odnajdujemy. Mogę surfować, a potem jeździć na snowboardzie.
Moi przyjaciele i ja lubimy wymieniać się nowymi pomysłami. Nową muzyką, ulubionymi filmami, wskazówkami dotyczącymi stylu. Moja siostra Skipper chciała, żebym założyła vloga. Tada! To mój pierwszy film. Dzisiaj się wam przedstawię. Oto 10 faktów, których być może o mnie nie wiedzieliście. Moje ulubione przedmioty w szkole. Chemia i literatura. Uwielbiam czytać i kocham eksperymentować. Zawsze byłam bardzo wszystkiego ciekawa. Nie chodzi mi tylko o chemię. A co się stanie, jeśli połączy się różne rzeczy? Jedzenie i muzykę? I sztukę? Nie lubię pająków i napojów gazowanych. Chciałabym się pozbyć lęku przed pająkami, bo to nie ich wina, że się ich boję. A gazowane napoje to dość długa historia. <laughs> Śpiewam, kiedy odrabiam lekcje. Piosenki pomagają mi w zapamiętywaniu. Wy też tak robicie? Uwielbiam malować paznokcie z przyjaciółkami. Używamy markerów, którymi maluje się wzorki. Zaczęłam się sama ubierać, kiedy miałam 2 lata i <laughs> to było ciekawe. Czasami chcesz włożyć różową baletkę i równocześnie czerwony trampek, ale moje ubrania zawsze idealnie odzwierciedlały mój nastrój. Po prostu bądźcie sobą, dobrze? Uwielbiam miód i to na wszystkim, nawet na brokułach. Moje siostry i ja lubimy bawić się w co by było gdyby. Co gdybym była wynalazcą? Co bym wynalazła? Co gdybym była magiczną syrenką? Jakie miałabym moce? Jak wyglądałby mój dom? Chodzę na kurs pływania z wiosłem i origami. Tylko <laughs> nie to, że jednocześnie. Ciężko byłoby nie zamoczyć papieru, bo cały czas wpadałam do wody. Ale w końcu to opanuję. Dobrze. Dlaczego nie lubię gazowanego? Startowałam w konkursie i ktoś opowiedział żart, a ja... <laughs> Powiedzmy, że unikam gazowanych napojów. <laughs> Zwłaszcza kiedy Chelsea jest obok. Co mnie uszczęśliwia? Śpiew ptaków za oknem i dzielenie się pięknymi chwilami z przyjaciółmi. No, na dzisiaj tyle. Pa! Zapraszam na kolejny filmik na moim kanale.